Wydawnictwo Egmont przedstawia Barbie i podwodna tajemnica. Opowiada Małgorzata Lewińska. Pewnego słonecznego popołudnia w Malibu odbywały się kwalifikacje do Mistrzostw Świata w surfingu. Po falach oceanu sunęły najlepsze zawodniczki. Za faworytką zawodów, Merlią Summers, ślizgała się na tej samej fali Australijka Kylie Morgan. Dziewczęta, płynąc na deskach, demonstrowały niesamowite triki i figury. Zwyciężyła Merlia, jednak obie rywalki zakwalifikowały się na Mistrzostwa Świata w surfingu w Australii. Miałaś sporo szczęścia, powiedziała Kylie do Merli. Ale Australia to mój teren i tam nie pójdzie ci tak łatwo. Merlia, bardzo dumna ze zwycięstwa, wróciła do Królestwa Oceanii.